Na początku filmu widzimy pożar, który szaleje za witrażowymi szybami. Strażacy wynoszą z budynku wycieńczonego mężczyznę. Następnie przenosimy się do wnętrza samochodu, w którym siedzi Veronica Miller, czyli po prostu Ronnie. Wraz z młodszym bratem Johnem dziewczyna przyjeżdża na lato do ojca, do małego nadmorskiego miasteczka. Mama Ronnie, Kim, zauważa nadpalony kościół, wokół którego kręcą się robotnicy. Steve obserwuje przyjazd auta z balkonu. John z radością rzuca się ojcu na szyję i dziwi się, że ten mieszka tuż nad samym morzem. Ronnie reaguje chłodno i ignoruje Steve'a, czym go rani. Dziewczyna w milczeniu krąży po słonecznej plaży, obserwując ludzi. Ronnie kupuje koktajl i przechodzi obok boiska do siatkówki. Tam przypadkowo wpada na nią chłopak o imieniu Will, przez co napój rozlewa się na jej koszulkę i dżinsy. Chłopak szczerze ją przeprasza, proponuje zadośćuczynienie i zachęca Ronnie, by została i obejrzała jego mecz. Dziewczyna jednak nie zgadza się zostać, choć wybacza Willowi. Rodzice Ronnie rozmawiają o jej przyszłości. Kim opowiada, że córka nie grała na pianinie od czasu, gdy Steve opuścił rodzinę. Poza tym Ronnie ledwo skończyła szkołę i nie chce dalej się uczyć. Gdy Kim wyjeżdża, Steve idzie z Johnem do swojej pracowni, gdzie tworzy witraż do kościoła. Chłopiec z radością proponuje ojcu pomoc przy pracy. Tymczasem Ronnie, wybierając koszulkę na plaży, poznaje Blaze. Dziewczyna namawia ją, by ukradła t-shirt z wystawy, ale Ronnie odmawia. John ostrzega siostrę, że szuka jej ojciec. Żeby się ukryć, Ronnie daje bratu trochę pieniędzy za milczenie. Nowej znajomej opowiada, że rozwód rodziców kilka lat temu bardzo ją zranił. Blaze przedstawia Ronnie swojego chłopaka, Markusa. Między nim a Willem panuje napięcie, bo to właśnie Will wcześniej oblał Ronnie koktajlem. Dziewczyna zauważa, że chłopak nadal jej się przygląda. Steve je kolację z synem, co chwila spoglądając na puste miejsce przy stole. Ronnie razem z nowymi znajomymi siedzi pod mostem. Gdy Blaze odchodzi po alkohol, jej chłopak siada obok Ronnie i zaczyna ją obejmować. Dziewczyna zauważa zachowanie Markusa i bardzo się złości. Ronnie odpycha chłopaka i żąda, by więcej jej nie dotykał, po czym odchodzi. Wraca do domu i z przyjemnością słucha muzyki, którą komponuje jej ojciec. Wchodzi do środka, znów jest opryskliwa i od razu idzie spać. John prosi siostrę, żeby była dla ojca trochę milsza, bo boi się, że znowu go stracą. Ronnie obiecuje, że nigdy na to nie pozwoli. Myjąc twarz, kłóci się ze Steve'em i oznajmia, że nie zamierza wracać do gry na pianinie. Następnego dnia ojciec przygotowuje pyszne śniadanie, ale Ronnie tylko na nie zerka i wychodzi. John mówi, że siostra od roku jest wegetarianką. Ronnie siada nad morzem i patrzy na fale. Na plaży dostrzega szopa grzebiącego w ziemi. Kobieta tłumaczy jej, że zwierzę najprawdopodobniej znalazło żółwie jaja. Ronnie krzyczy i rzuca się na szopa, po czym widzi, że gniazdo przetrwało.
Próbuje je zabezpieczyć ogrodzeniem i dzwoni do odpowiedniej służby. Steve z zainteresowaniem obserwuje jej działania, próbując odbudować relacje. Później Ronnie kupuje książkę o żółwiach i siada z nią w kawiarni. Dziewczynę zauważa Will i postanawia znów z nią porozmawiać i przeprosić. Ronnie rozmawia z nim niechętnie i wraca do domu. Tam zauważa, że szopy niszczą jej barierki, dlatego decyduje się nocować przy gnieździe, by chronić jajka. Kiedy widzi szopa, zaczyna krzyczeć i biegnie przez plażę. Rano dziewczynę budzi Will, który pracuje w służbie biologicznej. Chłopak żartuje z jej fryzury i mówi, że płot trzeba będzie usunąć, żeby żółwiki mogły dotrzeć do oceanu. W sklepie Ronnie spotyka Blaze. Dziewczyna ma do niej pretensje, że flirtowała z Markusem. Nagle ochroniarz zatrzymuje Ronnie i przeszukuje jej torebkę. Znajduje w niej bransoletkę. Dziewczyna szybko się orientuje, że Blaze ją jej podrzuciła. Steve odbiera córkę z komisariatu i jej nie wierzy. Ronnie wpada w złość i zaczyna się pakować, by wrócić do domu. John wspiera ten pomysł, twierdząc, że siostra tylko wszystko psuje i bez niej będzie lepiej. W końcu Steve wierzy w jej wersję i obiecuje porozmawiać z właścicielem sklepu, żeby wyjaśnić sytuację. Wieczorem Ronnie znowu wraca na plażę, by pilnować gniazda. Ku jej zaskoczeniu pojawia się Will. Przynosi lampę i odtwarzacz, żeby odstraszyć szopy. Ronnie rozmawia z chłopakiem o swoim życiu i śmieje się z jego żartów. Przez lornetkę parze przyglądają się Steve i John. Ronnie co jakiś czas zerka na Willa i uśmiecha się do niego. Nagle obok nich pojawia się Steve. Mężczyzna bez słowa przestawia krzesło chłopaka dalej i rysuje linię w piasku między nim a miejscem córki. Rano John przynosi śpiącemu Willowi coś do jedzenia. Chłopak dziękuje Ronnie za wieczór i proponuje prawdziwą randkę. Randka odbywa się w oceanarium, gdzie Will pisze dla dziewczyny wiadomości przez szybę. Ronnie dobrze się bawi i cieszy chwilą spędzoną z chłopakiem. Po randce Will zabiera ją na siatkówkę. Tam Ronnie podchodzi Ashley. Dziewczyna mówi jej, że Will często organizuje takie randki w basenie i miał już wiele dziewczyn. Tymczasem Steve z synem dalej pracują nad witrażem. Wkrótce mężczyzna zauważa smutną Ronnie leżącą na kanapie. Gdy Will przychodzi, dziewczyna krzyczy na niego i zamyka się w pokoju. Steve radzi chłopakowi dać jej trochę czasu, więc Will siada na plaży przy gnieździe. John obserwuje go i obstawia dolara, że Will przesiedzi tam całą noc. Ronnie pojawia się na plaży i w końcu wyznaje, że odeszła, bo nie chciała być kolejną zabawką. Aby przekonać ją o swoich uczuciach, Will ją całuje. Ronnie staje się bardziej pogodna, co bardzo cieszy jej ojca. Spędza z Willem dużo czasu, spacerują, cieszą się wakacjami. Chłopak zabiera ją na różne plaże, zostawia rysunki na jej trampkach i pozwala jej nurkować w akwarium. W czasie przejażdżki pick-upem Ronnie śpiewa ulubioną piosenkę i zaskakuje Willa swoim głosem. Auto grzęźnie w błocie, co kończy się wspólną zabawą.
Brudni, ale szczęśliwi, zakochani ruszają dalej. Okazuje się, że Will chce przedstawić Ronnie swojej rodzinie. Dziewczyna widzi, że chłopak nie jest taki zwyczajny. Jego rodzina mieszka w luksusowej rezydencji z ogromną posesją. Will zapewnia ją, że nikogo nie ma w domu i zdążą się wykąpać. Jednak w tym momencie na schodach pojawia się jego matka, Susan. Przy kolacji Ronnie czuje się nieswojo, zwłaszcza gdy dowiaduje się, że Will wybiera się na ślub siostry z Ashley. Chłopak tłumaczy, że od dłuższego czasu czuje się zmęczony rodziną po pewnym wydarzeniu. Rok temu Will jechał samochodem razem z mamą i bratem. Susan straciła panowanie nad pojazdem, przez co Mikey zginął. Will bardzo przeżył tę stratę, podobnie jak cała jego rodzina. Właśnie dlatego próbował odreagować, spotykając się z wieloma dziewczynami. O swoim bogactwie nie mówił, żeby nie zniechęcić Ronnie. Dziewczyna współczuje chłopakowi i obejmuje go. Postanawia również wyznać Willowi swój sekret. Prowadzi go do pianina i po raz pierwszy od dawna gra z wielką pasją. Ronnie wraca do domu i idzie do warsztatu ojca. Opowiada Steve'owi, że znów zaczęła grać i czuje się z tym wspaniale. Mówi też, że chce o czymś porozmawiać. Steve domyśla się, że chodzi o Willa i wspiera uczucia córki. Ronnie dziękuje ojcu, obejmuje go i idzie spać. Następnego dnia razem z rodziną idzie na mecz Willa, gdzie Ashley rozmawia o niej z innymi. Chłopak gra znakomicie, co wzbudza zachwyt Ronnie. Wkrótce dziewczyna dostaje zaproszenie na ślub od rodziny Willa. Z radością biegnie powiedzieć o tym ojcu, który spędza dużo czasu w kościele. Steve daje jej pieniądze na sukienkę i dowiaduje się, że słyszała plotki o jego udziale w pożarze. Mężczyzna przyznaje, że być może rzeczywiście to on był winny, ale w chwili zdarzenia był pod wpływem leków i nie pamięta wszystkiego. Ronnie zaczyna panikować, ale ojciec przysięga, że wszystko jest już w porządku. Dziewczyna mocno przeżywa poczucie winy ojca i opowiada o tym Willowi. Chłopak rozmawia ze Scottem i prosi, by przyznał się do winy za pożar. Przechadzając się ulicą, Ronnie widzi Markusa, który kłóci się ze swoją dziewczyną i ją przegania. Dziewczyna lituje się nad Blaze i daje jej swoje pieniądze. Ronnie wybiera sukienkę w domu, co zauważa jej brat. John postanawia podzielić się z siostrą oszczędnościami, które zebrał, wygrywając zakłady z rodzicami. Ronnie razem z bratem wybiera sukienkę i idzie na wesele. Steve ostrzega Willa, by zachowywał się porządnie. Chłopak, widząc Ronnie, jest nią oczarowany i ją całuje. Po ceremonii dziewczyna dostrzega Blaze wśród kelnerów. Dziewczyna mówi, że zerwała z Markusem i dziękuje Ronnie za pomoc. Nagle były chłopak Blaze ją atakuje i próbuje siłą zabrać. Gdy zauważa Ronnie, rzuca się na nią, ale Will staje w jej obronie. Susan, zaniepokojona zachowaniem syna, prosi go, żeby odszedł razem z obiema dziewczynami. Gdy Will odwozi Ronnie do domu, na progu wita ich szczęśliwy John. Chłopiec wierzy, że zaraz wyklują się żółwiki i prosi ich, żeby poszli z nim na plażę. Dzięki latarce Will pomaga maluchom dotrzeć do oceanu. Steve zamierza wejść do domu, żeby coś przynieść. Nagle Ronnie zauważa, jak ojciec się przewraca i wzywa pomoc. Dziewczyna dowiaduje się, że Steve ma raka.
Mężczyzna poprosił o zmniejszenie dawek leków, żeby móc spędzić więcej czasu z dziećmi. Ronnie wchodzi do sali ojca, płacze i jest wściekła, że tak późno się o wszystkim dowiedziała. John, gdy się dowiaduje o chorobie taty, też bardzo to przeżywa. W nocy chłopiec płacze w warsztacie, bo nie sięga do narzędzi. Ronnie obiecuje, że razem z chłopakiem dokończą witraż, póki Steve jest w szpitalu. Poza tym regularnie odwiedza ojca i spędza z nim dużo czasu. Steve ogląda gotowy witraż wykonany przez syna i jest z niego dumny. Will jeszcze raz rozmawia z przyjacielem i prosi go, by przyznał się do winy. W końcu Scott idzie do Steve'a, ale ten mu wybacza i nie chce iść na policję. Ronnie podsłuchuje rozmowę i ucieka na zewnątrz. Rozstaje się z Willem z powodu jego kłamstwa. Gdy przyjeżdża Susan, Ronnie mówi, że chce zostać z ojcem. Dziewczyna czyta listy od Steve'a, których wcześniej nie otwierała. Ojciec prosi ją, by nigdy nie przestawała grać i robiła to dla siebie. Steve smuci się, że nie zdąży dokończyć swojej melodii, bo bolą go ręce. Ronnie postanawia napisać ją za ojca i wkłada w nią całą miłość, jaką do niego czuje. Gdy kończy grać, uświadamia sobie, że tata odszedł. Na pogrzebie w kościele Ronnie zauważa Willa. Dziewczyna siada przy pianinie i gra tę samą melodię, którą zaczął komponować jej ojciec. Przed wyjazdem widzi Willa na plaży i w końcu się z nim godzi. W tym momencie film się kończy. Dzięki, że obejrzeliście ten film do końca. Zostawcie lajka pod tym wideo. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych wideo.